Siemanko ziomeczki, z tej strony Szybki Pingwin. Dzisiaj będziemy grać w grę o nazwie Flight Sim dwa tysiące osiemnaście i jak widzicie z zdziwieniem no, stoi przede mną, a bardziej jakiś, bo taki widzicie, jakiś duży samolot, gruby, no bardzo duży ze zdziwieniem. Ten na obrazku. To jest Airbus A trzysta osiemdziesiąt, który jest właśnie najlepszym, największym samolotem na świecie. I właśnie dzisiaj kupiłem sobie go właśnie i teraz będziemy robić test. W silnikach, silniki, głos silników X D taki inny. Więc tak, ten samolot leci coś tyle co... Leci tyle co... Ten samolot leci tyle samo co ten. E, co Con- Concorde, znaczy Dreamliner, więc... Zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy, a ja, widzimy. A ja zacznę jakby robić swój samolot, upiększać go. Dobrze, więc jesteśmy z powrotem. To jest mój nowy Airbus A trzy osiemdziesiąt myślnik dziesięć. Yy, napiszcie w komentarzach, czy się podoba, mi nawet się podoba, tylko żeby ci więcej niemieckiego by trzeba było dodać. Oj, znowu kurde, wyszłem z tego. I właśnie my zrobimy na, lecimy na multiplayer. Po odcinku może nagram kolejny, gdzie będę właśnie leciał z, z kolegami, kurde, kolegami, z Sebą czy z, z no, z Pisałem kropka p l albo z Komandorkiem zero zero. A teraz muszę zobaczyć, jak się wychodziło. Dobra, domek jest. Multiplayer to właśnie jest ten mój samolot, ale ma inny kolor, bo ja zmieniłem sobie kolor. Fajny. Lot, nazywam się tak. Nie, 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 room private. Stworzymy ser... O nie, ja muszę wyjść z tego, bo ja chcę stworzyć serwer, żeby inni wchodzili. Ale nazwę go Poland Airlines Lot. Polskie linie lotnicze lot po angielsku.
I właśnie się chyba zrobił i teraz czekamy. Oczywiście nie będę robił... O, ktoś dołączył i wyszedł. Oczywiście zrobię tak, że po prostu zrobię krótkie cięcie i jak ktoś dołączy, to... Jednak nie będę robił tego cięcia, gramy już. Jest, załadowało się. Gramy. Dobra. Już polecieli beze mnie? Dobra, odpalamy. O kurde. Nigdy nie... Nigdy nie widziałem takiego samolotu. No i oczywiście znów krążek Dreamlinera. Aha. To nie jest sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, dobra. Mój pierwszy cztero... Y... Coś sobie serio podwozie lagują. Fajne malotki w ogóle. Gram tylko z Baron Nero. Baron Nero ma bardzo szybki samolot, bo to jest kilometry. Nie wiem, o co chodzi. Czy prędkość? O kurde, ale strasznie wysoko. Kilometry na godzinę. Napisz po... O.
Strzelam, ale wiem, że osiem tysięcy ileś. Spytam go jednej rzeczy. Hmm, ładnie nawet wygląda. Turbiną się kręcą fajnie. No. Kurde, i na jakiej jestem wysokości w ogóle? Ciekawe jak spada. On już skończył! Ma inny, ale... No i ja sobie trochę poglądam sobie tutaj w kamerze. Aha, lagi. Sobówkę. Ma klawiaturę od tabletu. <laughs> A ten nie ma. Są chyba te na kubki, jakiś hamulec awaryjny. Co to w ogóle jest? Nie. Wow, on jest naprawdę szybki. pięćset trzydzieści cztery kilometry na godzinę pod górkę chyba. No można tak powiedzieć. O, widzę, to jest... Tego co wiem, to na pewno... Nie, to nie jest na pewno Nowy Jork. On ma bardzo szybki samolot, więc się nie dziwię, że tak szybko dotarł.
Dlaczego ma tak krzywe te... O kurde. Szkoda, że się tak popsuł. Nowy samolot, ale jest popsuty. Ja go wcale nie popsułem. Prędkość mu wzrasta, więc ją obni- wysokość znaczy, więc mu obniżymy trochę. Oj, będzie się darło, że będzie... Tak, turbiny się przestaje kręcić. Samolot powinien zacząć teraz spadać. Spowalniam prędkość. Odpalamy. Spróbuję się trochę... Nie patrzcie, to ja... Nice coś mi wysłał. Tylko nie zablokowali mi filmu. Tak, więc test taki. Samolot jest całkiem dobry. Fajny ma kolor, da się fajnie go koloryst... Fajno ma, da się go fajnie koloryst... Ma fajną kolorystykę, jak się ma, znaczy można mu fajnie zmienić kolorki. Próbuję pomniejszyć, próbuję pomniejszyć tego. Czekaj, ale mi się nie udaje. Znów trzeba będzie zwolnić. On chyba się do pięćset trzydzieści rozpędza, to jest chyba maks pięćset pięćdziesiąt sześć albo pięćset trzydzieści. Daleko leci, szybki jest nawet. Podwozie to jest najlepsza rzecz, jeśli chcesz zwolnić samolot. <laughs> I już nie polecam używać hamulców. Chcemy... Kurde, Airbus, nie wracaj mi tak. Jesteś gorszy niż Dreamliner. Nawet podwozie ma bardziej... Nawet podwozia są, ma bardziej spieprzone niż Dreamliner. Już muszę ci do zera normalnie ci pomniejszyć prędkość. Ten samolot to się chyba nie nauczy latać. Chowam podwozie, myślę, że mi się uda lecieć bez sil- wyłączonych silników. He, oszczędzać paliwo.
Coś się udaje. Samolotowi pomniejsza się V-speed na minusie. Do tych, do dwieście osiemnaście. Powinniśmy lekko odpalić silniki. Ej, nie wzrastaj mi tu tak. Dobra, odpalam prędkość na maksa. Nie, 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 nie. Trzeba się trochę spaść. Znów muszę wyjąć te podwozia. Mi się nie wydaje, jakbym się pomniejszał jego V-speed. Ten Airbus chyba bardzo lubi wlatać wysoko. No i samolot znów spada. Oj, musiałbym zacząć zakręcać. O nie, kamera mi się popsuła chyba. Jak spadnę na wysokości trzech tysięcy, właśnie włączam silniki. Ech. Trochę to potrwa, więc za chwilę będziemy. Jesteśmy z powrotem. Właśnie się zniżyłem do dużej ilości F T. Małej znaczy. O nie, odpalam silniki, odpalam silniki, odpalam silniki! Shroud, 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 shroud. Pomniejsz V-speeda, zwiększ V-speeda, zwiększ V-speeda. Dobra, udaje się. Udało się. Airbus właśnie szykuje się do lądowania. Pomniejsz silniki. Ale i tak wyciągę podwozia. Użyć hamowania. Ten Airbus się tak powiększa, patrzcie.
Tutaj próbuję wylądować tym samolotem, ale coś mi tutaj... Coś mi tu nie działa. Nie leć tak, Airbus tych... Kurde, nie polecam tej marki w tej grze. Nie polecam kupować tych samolotów. Nie polecam kupować Airbusa. Tylko zmienię samolot i... Ja muszę sobie wziąć kontynuację i zmienić samolot. I jak już zmienię samolot, to może sobie... Albo nie. Kurde, muszę znów zawracać tym samolotem. W komentarzach będzie głosowanie. W komentarzach będzie głosowanie, kto ma ten... Yy, jakim samolotem mam... Jaki samolot mam wybrać na następny odcinek? Oczywiście ten, który mam. Spróbujemy go teraz na nie multiplayer. Ciekawe, ile on może lecieć, dobra.
Federal regulations require passenger compliance with all lighted signs, posted placards, and crew member instructions.
Pewnie się więcej za niego dostanie z powodu takiego, że jest duży. O, tutaj się podwozie naprawiły, fajnie. Potrzebuję właśnie bardzo dużego lotniska do tego samolotu. Dobra, startujemy. Bardziej najpierw to się rozpędzam. Przepraszam za te lagi, ale nie wiem, co się stało. Random F P S lag. A czy randomowy spadek F P S-ów jest? Kurde, do Madrytu muszę zawracać naprawdę. To mi się podwozie nie spieprzą tak jak na multiplayer?
Chyba rozmowy samolot random. Spadek F P S-ów. Nie spieprzyło się. Fajnie, ale muszę zobaczyć, jak to... Kurde, muszę zawracać. Możesz czekaj. Próbuję zakręcić, chociaż łatwo nie jest. Aha. Mogę tak sobie lecieć, bo będę leciał po prostu w lecę i... Tak sobie mogę spokojnie lecieć. cztery, dwa, sześć.
Ladies and gentlemen, we've now reached our cruising altitude of flight level three three zero. I'll go ahead and turn off the seatbelt sign. Please enjoy your flight.
Jak tam słyszycie jakieś mlaskanie, to bardzo przepraszam, po prostu mój pies coś robi. O nie. Hmm. Tych rzeczy, tych jeszcze w ogóle nie widziałem jakby. Oho! A, turbulencje nie miło. W kabinie są czasami lagi i wydaje się, że turbulencje. <laughs> Z telefonu nie można patrzeć, dobra. Z o czym wam tu powiedzieć? Hmm. <sighs> Polecam wam subskrybować kanały Komandorek zero zero, Cox kropka P L oraz Your Bad Stream. Turbulencje. Oho, turbulencje mamy. Dobra. Uciekam od turbulencji. Oho, mi się wydaje, że to jest zły pomysł.
O, coś się zbugowałem i mam teraz mi czas pokazuje fajnie. Więc dobra. Więc samolot tak, maksymalna prędkość. Tylko że mi chce V-speeda na dwójkę. Oj, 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 nie, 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 nie. Maksymalna prędkość pięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo ja bardziej leciałem tak by na dół. Ha, jak, jak jest V-speed na minusie, to znaczy, że lecę na dół, a jak jest V-speed yy, bez minusa, to znaczy, że lecę w górę. No chyba, że jest dwa, to znaczy, jak jest dwa jakby V-speed dwa, to znaczy, że lecę prosto. Chyba. Więc tak, zrobię jeszcze lot do tego Madrytu. No i fajny jest samolot. Skrętność ma dobrą. I fajnie, że nisko leci.
Tower selection thirty-four seventy-nine, uh, I L S four right.
thirty-four seventy-nine Kennedy Tower following uh, heavy A three thirty, seven and a half miles ahead, caution white Germans, wind three two zero one one point one nine, runway four, clear to land.
Jest dobry w locie na dół i do góry.
Clear to land, flight thirty-four seventy-nine.
Och. Do góry. Nie no, jest dobry. Fajny nawet jest ten samolot, tylko na multiplayerze coś tam napieprza u mnie na telefonie. Brawo. Tak naprawdę bardziej to polecam kupować te samoloty, tylko że nie na multiplayerze. Bo na multiplayerze coś lecą, z... chyba multiplayer jest po prostu popsuty i dlatego ciągnie tak na dół. Ja muszę się wznieść. Samolot jest dosyć szybki. Yy, Zrobię krótkie cięcie z powodu nieznanego, za chwilę będziemy. Yy, powód już znany, po prostu będziemy robić dla i... Więc tak. Yy, mam nadzieję, że odcinek wam się... I musimy już zakończyć film. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, proszę. Subskrybujcie mój kanał. I nie zapomnijcie o zostawieniu dzwoneczka, bo czasami, a teraz nawet częściej mogą być filmy pojawiane na moim kanale, więc pa!
Thanks, thirty-four seventy-nine, and at Golf one.
Narka!